Nasz program powstaje dzięki firmie Fanfaro, która jest producentem specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, przemysłowych i rolniczych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan. Zapraszam na test, recenzję samochodu, który stoi za mną. Jest to kolejna Tesla. Tym razem jest to trójka w najnowszym wcieleniu, w dodatku w wersji Performance, czyli dwa silniki elektryczne, sześćset dwadzieścia siedem koni, trzy sekundy do setki, trzy i jedna dziesiąta sekundy będąc precyzyjnym. Auto kosztuje dwieście czterdzieści cztery tysiące złotych plus ewentualne dodatki, zasięg około pięćset kilometrów. Zanim opowiem Państwu o tym, jak się tym jeździ i zanim odpowiem na całą masę pytań, a przede wszystkim na jedno najważniejsze, czy to jest sportowy samochód, mm, chciałbym podzielić się taką małą refleksją. Ja słyszałem już od dość dawna plotki o tym, że mm, Tesla chyba zatrudnia firmy zajmujące się tak zwaną ochroną reputacji. I wydaje mi się, że od czasu do czasu mam kontakt z tymi firmami, mm, po prostu czytam komentarze. I pod filmem z Teslą Y pojawiła się cała masa bardzo merytorycznych komentarzy, w których można było zauważyć, no delikatnie powiem, pewne rozczarowanie tym, że Tesla Y mnie nie zachwyciła. W dodatku ja nie wiem wszystkiego o samochodach, którymi jeżdżę, nie wiem na przykład skąd, skąd pochodzi dana tkanina, tak, z jakiej fabryki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w niektórych komentarzach okazało się, że ta wiedza, jakby polemika, no, daleko wykraczała poza taką zwykłą internetową znajomość tematu, nawet jeżeli jest się ogromnym fanem Tesli. I powiem Państwu, że ja jakiś czas temu od osoby pracującej w Tesli dostałem takie wewnętrzne materiały szkoleniowe, żeby osoby, które tymi samochodami handlują, bądź ogólnie rzecz biorąc mają coś wspólnego zawodowo, żeby wiedziały o tych samochodach jak najwięcej. Materiały te z absolutnym zakazem publikacji, powoływania się i tak dalej, i tak dalej. Tak dla mojej wiadomości. I proszę sobie wyobrazić, że informacje z tych właśnie materiałów można znaleźć w niektórych komentarzach. Ja tego komentować nie będę, <laughs> zostawię Państwu pod ocenę, czy przypadkiem to, że od czasu do czasu narzekam na chińskie firmy, które hodują sobie farmy trolli i ich komentarze no, da się zauważyć w polskiej, w polskiej przestrzeni internetowej, no to tak się zastanawiam na głos, czy przypadkiem z Teslą nie jest podobnie. Coś mi się wydaje, że złapałem za rękę na gorącym uczynku. Niemniej, Tesla trójka w najmocniejszej wersji, bez kierunkowskazów, ale za to z absurdalnie mocnym silnikiem, który ma sześćset dwadzieścia siedem koni, z dwoma silnikami. Jest to samochód faktycznie absurdalnie szybki. Zanim opowiem Państwu, jak się tym jeździ, tradycyjnie popatrzmy sobie na to, jak to wygląda. Jak patrzymy na ten samochód pod tym kątem, to on jest po prostu nieproporcjonalny. Maska jest bardzo nisko, szyba jest bardzo wysoko i ona jest ogromna i ten samochód <laughs> wygląda po prostu kuriozalnie. Teraz patrzą na niego Państwo moimi oczami i to naprawdę to wygląda trochę jak przekłamanie, przekłamanie w kamerze, natomiast Ja widzę to, co Państwo widzą i widzę też swoimi własnymi oczami i ten samochód pod tym kątem, tak po prostu z przodu, z wysokości metr sześćdziesiąt wygląda przezabawnie i raczej paskudnie. Natomiast na szczęście rzadko kiedy patrzymy na niego od tak po prostu, a ta wielka szyba, która tutaj trochę zaburza proporcje, bo ona bardzo nisko się zaczyna i dość wysoko podchodzi, no ona zapewnia w środku dużo światła i doskonałą widoczność, więc coś za coś. Jak patrzymy na ten samochód tak i pod każdym innym kątem, to jest już zdecydowanie lepiej i to jest po prostu dość przyjemna dla oka sylwetka. I niewątpliwie ten facelifting, który miał, no bardzo zaawansowany facelifting, który miał miejsce ostatnio, sprawił, że ten samochód jest po prostu całkiem ładny i całkiem zgrabny. Tutaj też żadnych zastrzeżeń nie mam, całkiem im to zgrabnie wyszło. Jeśli chodzi o tył, również. Zerknijmy do bagażnika. Tesla pojemność bagażnika podaje w jakichś takich wartościach, które y, są dziwnie liczone. To znaczy, to jest duży bagażnik, bo on ma jeszcze tutaj schowek, ale prawdopodobnie pojemność tego bagażnika jest liczona nie tylko jeżeli chodzi o to, ale również z bagażnikiem z przodu, który oczywiście jest, bo to jest jakieś oficjalnie chyba tam sześćset <laughs> parędziesiąt litrów, to w ogóle nie wygląda na sześćset litrów, chociaż wygląda na spory bagażnik. I znowu, jeszcze parę lat temu Tesla to był chłopiec do bicia, jeżeli chodzi o jakość montażu, jeżeli chodzi o jakość spasowania. W tym momencie to naprawdę nie odstaje od europejskiej czołówki. To znaczy, że ten samochód nie jest zrobiony gorzej niż Dacia i jest absolutnie porównywalny z tymi, którzy składają swoje samochody najczęściej dość dobrze. Mam na myśli Renault, Audi czy Peugeota. Naprawdę dobra robota. I auto jest też bardzo ładnie polakierowane. Nie mam złudzeń, tu nie będzie tak samo wygodnie jak w Tesli Y. Ten samochód jest wyraźnie niższy i żeby nie zahaczyć głową o to, trzeba się faktycznie trochę schylić. I tę krawędź mam trochę poniżej linii wzroku. Natomiast tu jest nadal dużo miejsca. Jeżeli chodzi o nogi, te fotele, musiałbym podnieść sobie fotel z przodu trochę do góry, żeby wsadzić stopy pod ten fotel. Natomiast jest, jest ok, jest jak najbardziej w porządku. Proszę zobaczyć, o tym mówię. Tutaj ledwo te, ledwo palce wchodzą. Natomiast jak siedzimy z tyłu, to mamy taki oto widok. No i to co ważne, mamy tutaj ten ekran, który umożliwia granie w gry, oglądanie Netflixa czy YouTube'a, no i też Oddzielną regulację temperatury od przodu. Można też to wszystko obsługiwać przy pomocy tego ekranu. Na szczęście. Jeśli chodzi o wnętrze, jest ono bardzo podobnie zaprojektowane, niemal identycznie zaprojektowane jak w Tesli Y. Nie wiem, czy poszczególne elementy do siebie pasują, czy są wymienne z modelem Y. Nie zdziwiłbym się, gdyby, gdyby tak było. Tak samo jak w Y, tutaj awaryjna klamka, tutaj przycisk do odryglowywania. Tak samo dziwne klamki, które wymagają przyzwyczajenia. Bardzo wygodne fotele, zrobione z porządnego materiału, który no, w dotyku przypomina skórę, przynajmniej w tej części. No ale tak jak już wspomniałem przy Y, nie jest to coś tak smutnego, jak ostatnio pojawia się w wielu samochodach, również z segmentu premium. Ta sztuczna skóra często z odległości dwóch metrów wygląda jak skóra, ale w dotyku jest jak cerata. Schowek w podłokietniku, dwa uchwyty na kubki, ogromny schowek, ekran i żadnej dźwigni. I to jest ta największa rewolucja, jeżeli chodzi o ten samochód, o ten egzemplarz, dlatego że nie jest on wyposażony w przełącznik kierunkowskazów. Gdzie są kierunkowskazy? Tu są kierunkowskazy. Lewo, prawo. To już jest kolejna Tesla, którą testujemy, więc tak naprawdę nie będę Państwu o tym wszystkim opowiadał po raz pięćsetny. Podejrzewam, że osoby, które oglądały test Y, oglądają teraz test trójki. I to jest tak naprawdę bardzo, bardzo podobne. Ale pokażę Państwu tutaj jedną rzecz. Jeżeli chodzi o osiągi, możemy mieć spokojnie, standardowo albo <laughs> insane. Zawieszenie i wspomaganie. Zawieszenie jest tutaj regulowane. W sporcie jeździ mi się tym samochodem całkiem przyjemnie. Możemy sobie ustawić opór kierownicy i całą masę innych rzeczy. Te fotele są z wentylacją. Nie tylko, z, nie tylko są podgrzewane, ale są również wentylowane. I wydaje mi się, że jak będzie chłodniej, to domyślnie będziemy tutaj mieli podgrzewanie, a nie chłodzenie. Inna sprawa, że są to wyjątkowo głośne fotele, to znaczy ta wentylacja w tych fotelach <laughs> jest naprawdę bardzo, bardzo głośna. Możliwości personalizacji tutaj po prostu ogromne, nie będziemy się na tym skupiać. To jest wersja, która ma sześćset dwadzieścia siedem koni i przyspiesza od zera do setki w trzy sekundy i na tym się skupimy. A żeby to zrobić, musimy ruszyć. Po teście Y kilka osób zasugerowało, że ten brak lekkości w trakcie ruszania, że to oczywiście moja wina, dlatego że jestem w nie tym trybie, co trzeba.
Ja sprawdzałem te wszystkie tryby. Ten samochód mm, specyficznie rusza, co nie jest jego wadą, nazwałbym to cechą. To nie jest żaden problem. Wspomniałem tylko o tym, że on e, nie ma tej lekkości, jeżeli chodzi o start, jeżeli chodzi o początek rozpędzania się, czy jakby te manewry wymagają jakiegoś takiego bardziej precyzyjnego dawkowania gazu niż w samochodach, którymi, którymi e, elektrycznych, którymi często jeżdżę. I tutaj jest <laughs> dokładnie tak samo, czyli niezależnie od tego, czy wybierzemy sobie tryb chill, standardowy czy insane, to ten samochód, te pierwsze metry, kiedy parkujemy, gdzieś dojeżdżamy, on pokonuje z takim, z takim wyraźnym oporem, tak jakby ciągnął przyczepę ciężką. Dobrze, mamy tutaj sześćset dwadzieścia siedem koni. To właśnie taki moment, kiedy wyjechałem i potrzebowałem się cofnąć, a teraz potrzebuję pojechać do przodu. I to się oczywiście da wszystko zrobić z ekranu, ale wolałbym tego nie robić z ekranu. Po prostu. To jest coś, co mi przeszkadza. Brakuje mi bardzo fizycznej dźwigni, przycisku, czegokolwiek, co mogę dotknąć, a nie przesuwać palcem, żeby wybrać kierunek jazdy, dlatego że czasem jest tak, że muszę bardzo szybko podjąć decyzję i bardzo szybko na przykład się wycofać, bo gdzieś ze względu na krzaki wyjechałem odrobinę za daleko i nie chcę, żeby ktoś się stresował, że kawałek mojego samochodu stoi na jego pasie ruchu i chce się schować. No ale tutaj to nie jest takie proste i to nie jest takie błyskawiczne. Nawet jeżeli to zajmuje tylko ułamek sekundy dłużej, to w głowie powoduje taki delikatny dyskomfort, że to nie powinno tak być. Zacznę może od tych kierunkowskazów, dobrze? Jeżdżę tym samochodem już któryś dzień. Jeszcze się do tego nie przyzwyczaiłem. To znaczy, za każdym razem, kiedy próbuję użyć kierunkowskaza, ręka leci mi w ten sposób i trafia w nic, no bo tutaj nic nie ma. Jeżeli chodzi o te przyciski, jeszcze się nie zdarzyło tak, żebym wykonał jakiś manewr, czy żebym przejechał przez jakieś skrzyżowanie, czy przez rondo bez włączenia kierunkowskazu, ale parę razy zdarzyło się tak, że musiałem zdjąć wzrok z drogi na ułamek sekundy, żeby sobie przypomnieć, czy ten przycisk na dole jest w lewo, czy jest w prawo. Pewnie bym się do tego przyzwyczaił. Niewykluczone, że za jakiś czas przestałbym machać ręką tutaj jak głupi, ale powiem Państwu, że dużo lepszym rozwiązaniem byłoby, skoro już bardzo chcą mieć przyciski na kierownicy, żeby było tak jak w B M W, w motocyklach B M W. To znaczy tutaj jest w lewo, tutaj jest w prawo. A no i powiedzmy, że wtedy byłoby mi to łatwiej zaakceptować. Natomiast problem jest taki, i tego już nie zaakceptuję, i to jest do wywalenia. Problem jest taki, że te kierunkowskazy są cały czas w innym miejscu. W każdym jednym samochodzie kierunkowskazy są tutaj. Jak kręcimy kierownicą i próbujemy coś, no teraz wyłączyły się te kierunkowskazy, bo machnąłem kierownicą. Jeżeli próbujemy gdzieś skręcić, gdzieś wjechać i tak dalej, i tak dalej, kierunkowskaz zawsze jest tutaj. Natomiast w tym samochodzie on może być tu, może być tu, może być tu, może być tu. No bo to się wszystko kręci razem z kierownicą i to naprawdę jest Kurczę, no, łopatki do zmiany biegów w sportowych samochodach przed dwudziestoma laty. Była dyskusja, nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, wyprzedzam rowerzystkę i, i musiałem zerknąć na kierownicę, żeby zorientować się, gdzie są te, gdzie są te kierunkowskazy. Przed dwudziestu laty mieliśmy dyskusję na temat łopatek do zmiany biegów w sportowych samochodach. No i była dyskusja, czy to się powinno kręcić razem z kierownicą, czy nie. No nie, powinno być na swoim miejscu, żeby w razie um, chęci zmiany bądź konieczności zmiany biegu, żeby to zawsze było tam, gdzie jest, a nie tam, gdzie jest aktualnie kierownica, żebyśmy nie musieli tego szukać. To jest do dupy. Znaczy, <laughs> to jest po prostu pomysł, ja nie wiem po co, tak, i dlaczego, i po, po, czemu wymyślamy koło na nowo, um, jeżeli wystarczy kilku osób spytać i na pewno nikt nie powie, że to jest wygodniejsze w obsłudze niż to, co było wcześniej. Nie rozumiem tego. A oszczędność, co to za oszczędność? Nie wiem, pięćdziesiąt eurocentów na manetce, no nie rozumiem tego kompletnie. No ale tak, teraz mogę Państwu pokazać też jedną rzecz, która jest akurat całkiem spoko, jeżeli chodzi o wyłączanie tego systemu, który rozpoznaje znaki drogowe i ograniczenia. A raz, że czyta te znaki, a dwa, że też ma informacje z nawigacji. Jeżeli coś nam się tu nie zgra, a często się nie zgrywa, wyłączenie tego systemu jest bardzo proste, wystarczy nacisnąć ikonkę i już jest to wyciszone. Jeżeli chodzi o e-calla, przypomnę, że Unia Europejska wymaga tego, no może nie Unia Europejska, Euro N C A P wymaga tego, żeby był to fizyczny przycisk. Tutaj nie ma fizycznego przycisku, jest kafelek S O S i w razie wypadku możemy liczyć na to, że auto wezwie pomoc. No i co, może przejdziemy do tego, co najważniejsze w samochodzie, który ma sześćset dwadzieścia siedem koni. Jak tym się jeździ? Powiem Państwu, że tym się bardzo przyjemnie jeździ. Jeżeli chodzi o Tesla Y, tak jak wspomniałem ostatnio, to był bardzo fajny samochód trzy lata temu, jak konkurencja <laughs> robiła jeszcze jakieś takie koślawce. Natomiast to już nie jest super fajny samochód, dlatego że konkurencja nauczyła się robić dobre samochody elektryczne. Znowu musiałem popatrzeć na kierownicę, bo chcę skręcić w prawo. Natomiast przygotuję dla Państwa listę pięciu moich ulubionych samochodów elektrycznych w tym momencie. Na pewno nie będzie na niej Tesli Y. Czy będzie Tesla trójka? Bardzo prawdopodobne. Tym samochodem się zupełnie inaczej jeździ, co wynika w sporej części z wyważenia tego auta. To auto jest po prostu niższe, środek ciężkości gdzie indziej. I lepiej mi w tym samochodzie. I to niezależnie od tego, czy mam wersję z jednym silnikiem, czy z dwoma silnikami, czy to jest mniejsza, czy większa bateria. No tutaj oczywiście jest duża bateria, dwa silniki, bo to jest ten najmocniejszy. Zasięg około pięćset kilometrów, jeżeli jedziemy tym samochodem w miarę spokojnie. Jeżeli jeździmy jak szatan, a można jeździć jak szatan, no to wtedy to zużycie energii będzie z oczywistych powodów dużo wyższe. I myślę, że wtedy ten zasięg jesteśmy w stanie o połowę skrócić do dwustu pięćdziesięciu kilometrów, jeżeli będziemy mocno eksploatować to, co jest w akumulatorach.
Czy to jest fajne auto? E, tak, tym się przyjemnie jeździ, mimo że to jest ta sportowa wersja, usportowiona wersja, czyli on, to, to, ten samochód jest wyraźnie sztywniejszy, jest wyraźnie twardszy, natomiast jest to zrobione dobrze, nie jest dobijające i jest przyjemność z jazdy. To jest coś, czego szczerze mówiąc się nie spodziewałem po wcześniejszym kontakcie z Y. Myślałem, że tutaj też trochę zawalą pewne rzeczy, natomiast na szczęście nie, na szczęście to jest bardzo przyjemny w dalszym ciągu, bardzo przyjemny samochód do jeżdżenia. A jeżeli chodzi o jego osiągi, a, <laughs> no to powiem Państwu tak, no, to, to znaczy, to jest e, faktycznie piorun, tak? Jesteśmy w trybie, jesteśmy w trybie insane, mam kawałek drogi, na której mogę, wciskam gaz i popełniłem błąd, bo powinienem się do tego przygotować lepiej, czyli po prostu głowę do zagłówka, wciskam gaz. To, to są trzy sekundy do setki. I też miałem okazję rozpędzić sobie ten samochód tak do, trochę więcej niż tutaj obowiązujące dziewięćdziesiąt. No, przyspiesza to nieziemsko. trzy sekundy do setki. To znaczy, to w przypadku motoryzacji spalinowej mówimy o samochodach kosztujących ponad milion euro, a nie e, dwieście czterdzieści cztery tysiące złotych. Tylko jest jeden taki mały problem. To znaczy, to nie wzbudza we mnie takich emocji, jak sportowy spalinowy samochód, w którym jest zmiana biegu, w którym narastają, narasta dźwięk silnika i słychać to wszystko, pojawiają się wibracje. No, tam to wszystko jak się sumuje z tymi niewyobrażalnymi osiągami, no to buduje się jakaś przestrzeń dla przyjemności, dla czerpania z tego przyjemności. Natomiast tutaj mamy tylko doskonałą trakcję, no i to nieziemskie przyspieszenie, jakby nic więcej. I ta przyjemność trwa tutaj no, dwie i pół sekundy czy dwie sekundy do momentu, kiedy od dwudziestu do dziewięćdziesięciu się rozpędzimy. A... I nie ma tego wszystkiego, co jest fajne w samochodach spalinowych, które mogą się wysokimi, doskonałymi osiągami e, poszczycić. Ja mam prywatnie ze dwa auta, które robią setkę w mniej niż pięć sekund e, i mają ośmiocylindrowe silniki albo sześciocylindrowy silnik podwójnie doładowany. E, I mimo że są wolniejsze od tego auta, no to za każdym razem jak jadę do sklepu po bułki, no to jest to po prostu ogromna przyjemność. W tym samochodzie z tego przyspieszenia trudno czerpać przyjemność. No i zapłaciliśmy za te trzy sekundy do setki. Jak często z tego będziemy korzystać? Z tego, że to jest dynamiczny samochód, to prawdopodobnie często. Natomiast to przyspieszenie, ono nie jest na tyle przyjemne, żebym chciał to powtórzyć. Jak pierwszego dnia testów pojechałem tym samochodem do sklepu i wracałem, no to wcisnąłem gaz do dechy, walnąłem się głową w e, zagłówek i wysypała mi się cebula z torby, tak?
I to tyle, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o te, jeżeli chodzi o te przyspieszenia, bo wydaje mi się, że ta przyjemność z jazdy takim szybkim samochodem, ona jest wtedy większa, kiedy, kiedy towarzyszą temu dodatkowe bodźce, kiedy słyszymy, kiedy czujemy, kiedy wibruje to wszystko razem z nami. Natomiast tutaj mamy tylko przyspieszenie i to jest trochę za mało, żeby czerpać z tego przyjemność, przynajmniej dla mnie, chociaż na pewno znajdą się osoby, które mają więcej przyjemności z tego, że to jest po cichu. <laughs> Ja nie mam i chyba nigdy nie będę miał. Dla mnie to jest absurd trochę, tak? Że ten samochód jest tak obłędnie szybki, jest to... Dla mnie jest to totalnie niepotrzebne i jest to zbytek, za który na pewno bym nie zapłacił. A, no bo po co, tak? Przyspieszyłem dwa razy i naprawdę nie mam ochoty więcej tego robić. To nie jest fajne. A przecież pokazywałem Państwu tyle samochodów, które były wolniejsze, ale które były fajne. Mówię o Alpinie na przykład, która była genialnym samochodem, jeżeli chodzi o przyspieszanie. I ja sobie czasem bardziej cenię sto piętnaście koni w samochodzie elektrycznym niż sześćset trzydzieści. Natomiast na szczęście e, zaczynam powoli wierzyć w to, że za jakiś czas samochody sportowe będą mogły być elektryczne. I to się już nawet teraz powolutku zdarza mi um, przyznać i przytaknąć, gdy jeżdżę na przykład B M W i cztery, które moim zdaniem jest świetnie wyważonym samochodem, ale też jakimiś maluchami typu Renault pięć czy ten Hyundai dziwny Inster. To są przyjemne samochody do jazdy. One nie mają tych osiągów nie wiadomo jak imponujących, no to nawet się nie zbliżamy do trzech sekund, to jest raczej osiem, dziewięć czy dziesięć, ale są tak fajnie wyważone, są tak lekkie w prowadzeniu, że mimo braku tych imponujących, super imponujących przyspieszeń, jest z tego samochodu cała masa przyjemności. Z tego samochodu też jest przyjemność. Nie ze względu na ten ogromny silnik, nie ze względu na to imponujące przyspieszenie. Jest przyjemność ze względu na doskonale zrobione zawieszenie, doskonale dobraną siłę wspomagania, którą jeszcze dodatkowo możemy sobie ustawić. Bardzo precyzyjny układ kierowniczy, doskonała reakcja i doskonała informacja, a nie ten, doskonała, doskonała informacja zwrotna. I to jest naprawdę bardzo dobry samochód, tak po prostu. Wyszedł im bardzo dobry, bardzo przyjemnie jeżdżący samochód, a który wszystko robi dobrze. Ja mam tutaj co do tego żadnych wątpliwości. I podsumowując, dla mnie trójka jest samochodem dużo lepszym od Y. Rozumiem względy praktyczne, natomiast jeżeli chodzi o przyjemność z jazdy i przyjemność takiego kontaktu na co dzień, no to trójka jest tym moim faworytem i prawdopodobnie w liście pięciu yy, najprzyjemniej jeżdżących elektryków yy, aktualnie nam panujących w Europie Tesla trójka jednak się znajdzie. To wszystko na dziś, to wszystko, co chciałem Państwu powiedzieć o tym przedziwnym samochodzie, który kosztuje dwieście czterdzieści cztery tysiące złotych. Od zera do setki przyspiesza w trzy sekundy, natomiast za każdym razem jak to...
Ja za każdym razem, jak to robię, z zaskoczenia, nie, przy, nie, nie, nieprzygotowany na to, co może się za chwileczkę wydarzyć, no to niestety łeb boli. <laughs> Kłaniam się pięknie, do następnego odcinka.
A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.